Ech, nie cierpię remake'ów. To filmy do bólu leniwe, biorące w większości wspaniałe animacje i przerabiające je na bezduszny korporacyjny produkt, żeby ziomki w garniturach nie musiały zlecać wymyślenia czegoś nowego. Łatwiej jest przecież recyklingować. Jeśli wychodzi taki Stitch, to prościej go zrobić, bo scenariusz jest gotowy i banalnie to sprzedać, bo każdy zna Lilo i Stitcha. Dlatego tak słaby film ma w tym momencie 647 milionów dolarów zarobione. Jak widać, o dobre opinie też nie trudno, bo jakimś cudem film ma 93% na Rotten Tomatoes. Jak? Nie wiem, ale skoro się podoba, no to trzeba robić. Wymagane jest wręcz taśmowe produkowanie. Z takiego też powodu Disney zrobił już Kopciuszka, Księgę Dżungli, Piękną i Bestię, Dumbo, Aladyna, Króla Lwa, Mulan, Pinokia, Małą Syrenkę, Piotrusia Pana, Śnieżkę, no i Stitcha. Razem te filmy zarobiły minimum 6 miliardów 340 milionów dolarów i żeby wam to uzmysłowić lepiej, 25 miliardów 360 milionów złotych. Głupi by tego nie robił. A DreamWorks głupi nie jest. DreamWorks, mimo że spóźniony, to wie, gdzie się zakręcić. Zrobili gigakultowe filmy jak Shrek, Kot w butach, Kung Fu Panda, czy właśnie Jak wytresować smoka. Fantastyczne animacje, które przecież od lat analizowałem na kanale. Nie mogłem więc przegapić ich pierwszej adaptacji. Byłem zajebiście ciekawy, jak do tego podejdą, czy popełnią te same błędy, czy Jak wytresować smoka będzie tak samo zniszczone, jak wymienione wcześniej disneyowskie produkcje. No i jeśli by tak pominąć aspekt tego, że sam proceder robienia remake'u jest zajebiście leniwy, to aktorskie smoki są bardzo fajne. Tak, nadal animacja jest lepsza i nie wiem, po co widz ma oglądać nową wersję, ale jak już mają się w to bawić, to robią to sprawnie. Ja jestem zaskoczony, ale mam też <laughs> naprawdę sporo zażaleń. No bo szybkie pytanie, czy nowy film rozumie, o czym naprawdę był oryginał? Bo jeśli nie, to po co w ogóle to robić? Jeśli robi się remake animacji, to się ma dwie drogi. Albo robimy wszystko jeden do jeden tylko z aktorami, albo staramy się zrobić coś zupełnie nowego na tym samym źródle. Reżyserzy aktorskiego Jak wytresować smoka zdecydowali się na coś gdzieś pośrodku tej skali. No więc film oczywiście opowiada historię Czkawki, czyli chłopaka żyjącego w wiosce wikingów, którzy od setek lat walczą ze smokami. Ziomek jest uznawany za nieudacznika, dlatego że nigdy nie zabił smoka, no i podczas filmu poznaje Szczerbatka, z którym zaczyna łączyć go przyjacielska więź. Dzięki tej znajomości udaje mu się pokonać finalnego bossa, przekonać ojca do zmiany zdania oraz właściwie to wprowadzić zupełnie nowe życie na wyspę Berk. No i jak coś, fabuła jest identyczna, dostajemy praktycznie te same ujęcia, większość tych samych żartów i robimy właściwie jeden do jeden, ale usuwamy niektóre sceny i zastępujemy je zupełnie nowym kontentem. Tak też rozbudowy wątku doczekał się Sączysmar, który w aktorskiej wersji ma bardziej zarysowaną relację ze swoim ojcem. Również jest zawodem dla swojego starego, ale przez finalne starcie z Czerwoną Śmiercią Sączyślin zaczyna być dumny z syna. Zmieniono też niektóre relacje między dzieciakami, wywalono kilka scen ze Szczerbatkiem, dodano jedną scenę walki i tak dalej, i tak dalej. Wszystkiego wam tutaj mówić nie będę. No i niestety, praktycznie wszystko co nowe mi nie pasowało. Jak wytresować smoka, to przecież przede wszystkim historia o relacji Czkawki ze Szczerbatkiem. To ich się ogląda najprzyjemniej, to dla tej dwójki śledzimy tę historię. Każda ich scena W animacji jest przemyślana i ma swoje zastosowanie. Nie kumplują się od razu, najpierw się muszą dotrzeć, a żeby się dotrzeć, no to potrzeba czasu. W filmie niestety niektóre momenty Szczerbatka oraz Czkawki zostały wyrzucone i zastąpione na przykład wątkiem Sączy Smarka. Po co? Jego wątek to dosłownie to samo, co Czkawka przechodzi ze Stoikiem, czyli ojciec zawiedziony, w finale ojciec niezawiedziony. I nie rozumiem, w jakim celu powtarzać dwa razy to samo, zwłaszcza że czuć wrzucenie tego wątku na siłę. No i przez to odnosi się wrażenie, jakby poznawanie się młodego ze smokiem zostało mocno przyspieszone. Film nie zatrzymuje się, żeby trochę z nimi pobyć, a już praktycznie po 5 minutach Szczerbatek daje się pogłaskać. W filmie nie ma też tej ważnej sceny chillowania po locie. To wtedy Czkawka właśnie pierwszy raz zauważył, że hej, ten smok to nie wyjątek, one wszystkie takie są. Zrozumiał, że smoki z natury są przyjazne. Pojawienie się tych małych gadów było więc bardzo ważne.
Wszystko, czego nas o was uczą, to nieprawda.
No bo w budowaniu relacji ważne są też te normalne chwile, gdzie bohaterzy po prostu sobie leżą lub zakradają się do wioski i wygłupiają. W filmie niestety ich nie zobaczycie, one wyleciały. Zostały głównie te epickie momenty i fajnie, one dalej fajnie brzmią, dalej fajnie wyglądają, dalej przechodzą ciarki, ale przez to ich relacja trochę cierpi, bo nie ma tego momentu wyciszenia. No i wiecie, co jeszcze wywalili? Pamiętacie tę scenę z oryginału, gdzie Czkawka mówi nad radnym Szczerbatkiem, a na końcu Stoik mówi to samo nad radnym synem? Czyli mamy ojca i syna, którzy wypowiadają dokładnie te same zdanie i mimo tego, że są to tylko trzy słowa, no to niosą ogromne znaczenie. W obu tych momentach bohaterowie przyznają się do błędu. Czkawka zranił Szczerbatka, a Stoik zranił swojego syna. Jest to świetna klamra, nie? Fabularna. Od momentu, w którym Czkawka nie pasuje do świata wikingów, do chwili, w której ten świat zaczyna zmieniać się pod jego wpływem. I czajcie, że oni to wywalili? To przecież jeden z najfajniejszych motywów filmu.
Oh, for fuck's sake.
Potrzebuję wyjaśnienia. Muszę jeszcze przyczepić się do Pyskacza. Ten dureń, jak on mnie w tym filmie irytował, nie? To jest zdecydowanie najgorszy element. Wow. Jak można było to tak koncertowo spierdzielić? W oryginale jego teksty, te niemiłe teksty do Czkawki, wynikały z tego, że chce dobrze, ale zbytnio nie potrafi tego ubrać w słowa.
Nie chodzi o to, że nędznie wyglądasz. To twój charakter najbardziej go drażni.
Wychodziły więc pociski, ale widać było po nim, że nie miał tego na myśli. On tak nie chciał, jemu się tylko tak powiedziało. Może i bije, ale kocha. W aktorskim za to, przez to jak zagrał go aktor Nick Frost, odnoszę wrażenie, że Pyskacz specjalnie chce dojechać młodego do ziemi, nie? Nie czuję od niego ani grama troski. Bardziej taką chęć wyśmiania chłopaka. Nie wiem, czy to przez mimikę, czy to przez intonację, jak on wypowiada te zdania. Jest po prostu niemiły i odrzucający. I bardzo daleko mu do animowanej wersji, bo z tej animowanej wersji biła ta opiekuńczość, biło to ciepełko takie. Ej, ale dobra, bo ja ciągle narzekam, a mówiłem, że fajny jest ten film. No i to jest prawda, on jest fajny. I trochę nie wiem, jak się do tego zabrać, bo to, co jest w tym filmie fajne, to było również fajne w animacji, a to, co zostało dodane, to nie jest takie fajne i na to narzekam. Ale z drugiej strony Disney przyzwyczaił nas do tego, że nawet jak mają świetną, oryginalną animację, to zawsze coś spierdzielą. Nawet jak praktycznie nic nie zmieniają, to i tak do dupy wychodzi. W Lilo i Stitch przywaliłem się bardzo mocno do tego, jak zatracono klimat wyspy. Zamiast Hawajów dostaliśmy jakiś kurort wakacyjny. Zamiast pięknej animacji otrzymaliśmy nudny obrazek. DreamWorks podeszło do tego inaczej. Na pierwszy ogień Wzięli film, który najbardziej nadaje się na remake, bo większość ich filmów animowanych jest techniką 3D, a do tego Jak wytresować smoka, mimo że jest animacją, to jest bardzo uziemiona, to znaczy nie ma jakichś wymyślnych elementów musicalowych, nie ma zabaw stylistyką, są po prostu klimaty skandynawskie, czyli coś, co można bardzo łatwo oddać w live action, bez tracenia tak dużo na tej magii animacji. Dodatkowo film został bardzo ładnie nagrany, ciekawe kadry, ładna scenografia, świetny CGI smoków, pasujące kolory do ponurego Berk, muzyka jest fantastyczna, w skrócie film wygląda bardzo ładnie. Tutaj jeszcze tylko CGI się przyczepię, Szczerbatek jest tu i tu, no nie, CGI, ale ten nowy został ładnie wykonany, ale trochę mi nie pasuje to, że oni z jednej strony brali ten taki bardzo bajkowy model, ale przerobili go na taką hiperrealistyczną wersję, przez co się tworzy taki dysonans i zdecydowanie bardziej wolę tą animowaną wersję Szczerbatka. Ale poza tym w skrócie film wygląda bardzo ładnie. Reszta to właściwie kopia oryginału, więc za bardzo nie ma na co narzekać. Sceny powodujące ciarki nadal pozostały, pierwszy lot znowu dał mi dreszcze, ostatnia walka nadal trzymała na końcu krzesła. To dobre kino rodzinne z pouczającą historią, na której jak nie oglądaliście oryginału, pewnie będziecie ryczeć. Lekcje dostaną zarówno dzieciaki, ale również starsi widzowie. Chore jest to, że DreamWorks swoim pierwszym filmem wyjaśniło właściwie wszystkie live action Disneya. Wygląda na to, że potrafią uczyć się na błędach innych. No i tak, odpowiedzmy sobie na pytanie, czy nowy film rozumie, o czym naprawdę był oryginał, bo to jest tutaj chyba najbardziej istotne. Tak. I to moim zdaniem jest najważniejszy powód, dla którego ten remake, mimo swoich wad, działa. Bo choć brakowało kilku scen, a relacja Czkawki ze Szczerbatkiem została trochę przyspieszona, to ten emocjonalny kręgosłup tej historii wciąż tam jest, nie? To jest nadal film o zaufaniu, o rodzinie, o ojcostwie, o przynależności, o inności, no więc moja finalna ocena, Jak wytresować smoka, live action 2025 to 7 na 10. Czy to idealny remake? Nie, ale kurde, działa. Jest leniwy, bo prawie nic nie zmienili, a jak już chcieli coś przerobić, to wyszło gorzej. Propsy dla was, ale oryginał to tak zajebisty kawał kina, że ciężko to doszczętnie spartolić. W tym momencie Disney pozostaje daleko w tyle i dopiero jak film zarobi, to pewnie dostaniemy zalew gówno remake'ów od DreamWorks. Także na razie cieszmy się, póki są niezłe.